Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello kropka p l, czyli ze sklepu z perukami. Dziś model RELAX. Jest to model od niemieckiego producenta Ellen Wille. Świetna jakość, model premium z przepiękną, rozmytą linią czoła. I on właśnie jest taki relaksujący, elegancki, ale nie za elegancki. Taki codzienny, z taką odrobiną tylko elegancji. Zobaczcie. Mamy go w kilku kolorach, ale ten blond jest bardzo naturalny i przyjemny. Ma takie lekkie odrosty plus mnóstwo drobnych refleksów. Mam nadzieję, że to widać w kamerze. Jeżeli model RELAX Wam się podoba, to zapraszamy na wigello kropka p l do naszego sklepu internetowego. Możecie także do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Namiary na nas nad albo pod wideo, zależnie czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie. Mieścimy się w Poznaniu i także można do nas przyjechać i peruki na miejscu przymierzyć, ale nie jesteśmy klasycznym salonem, jesteśmy sklepem internetowym. Dlatego proszę, aby każdą waszą, waszą wizytę wcześniej z nami ustalić telefonicznie. Model RELAX to model medyczny do ciągłego, codziennego noszenia i należy go używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Tutaj do Was mówię, ale cały czas tą perukę czeszę, żebyście zobaczyły, jakie fajne są to naturalne włosy, mimo że peruka jest syntetyczna. Ale włosy naprawdę nawet w dotyku są bardzo naturalne i zobaczcie, jak świetnie się układają.